Omawiamy zagadnienie prawa. Jest to zagadnienie podstawowe w życiu człowieka, ponieważ właśnie poprzez prawo my możemy albo dochodzić do jakiegoś dobra, albo też możemy być nakłaniani do czynienia zła. Życie ludzkie dokonuje się, ma miejsce, realizuje się w kontekście społecznym, a właśnie prawo jest tym, co reguluje relacje międzyludzkie. I całe niebezpieczeństwo dzisiaj, w dzisiejszym świecie, zwłaszcza zachodnim, który tak bardzo odszedł od źródeł klasycznych, od kultury greckiej, rzymskiej, chrześcijańskiej, całe niebezpieczeństwo Zachodu dzisiaj właśnie wyraża się w tym, że prawo uznawane jest tylko za prawo stanowione, a nie za prawo to, co w tradycji uznawane było za ważniejsze od prawa stanowionego, czyli prawo naturalne czy prawo Boże. Warto zatrzymać się jeszcze nad prawem naturalnym. Na czym ono polega? O co by tutaj chodziło? Otóż właśnie Cyceron, ten znakomity rzymski filozof, on w takim dziele o powinnościach pokazuje, na czym polega sens prawa naturalnego. Bo przecież czym jest prawo? Prawo jest tym, co pozwala człowiekowi czynić dobro i unikać, zakazuje czynienia zła, czyli żąda, aby unikać czynienia zła. I teraz czym jest dobro? No, dobro jest tym, do czego człowiek dąży, ale dąży jak? Właśnie poprzez swoją naturę. To w naszej naturze pojawiają się odpowiednie tak zwane inklinacje, czyli chęci, pragnienia, żeby coś osiągnąć. Tylko problem polega na tym, że w przypadku świata zwierząt te pragnienia, które również się pojawiają, one są odpowiednio regulowane za pomocą instynktu. Natomiast człowiek nie ma instynktu. Człowiek ma rozum. I dlatego właśnie, nie mając instynktu, a mając rozum, musi odpowiednio to, co pojawia się przed nim jako różnego rodzaju chęci czy pragnienia, musi to rozumnie ocenić, zrozumieć również i wybrać, jeśli uzna, że to jest dobre, a zakazać działania, jeśli to jest złe. Stąd prawo naturalne w przypadku człowieka będzie zawsze tym, co my mamy odczytać z rzeczywistości poprzez nasz rozum. I co odczytujemy? Otóż Cyceron pisał, że Na początku zauważmy, że natura obdarzyła wszelkie rodzaje istot żywych tą właściwością, że ochraniają one siebie, strzegą swego życia i ciała. Unikają tego, co wydaje im się szkodliwe, a więc jest to pierwsze pragnienie zachowania życia. I na tym tle to pragnienie, które pojawia się nie wskutek jakichś naszych wymysłów, tylko jest czymś dla nas zupełnie naturalnym. Ale my to musimy rozumnie odczytać i rozumnie właśnie chronić nasze życie i nasze zdrowie. To jest pierwsze prawo naturalne, do jakiego człowiek ma prawo, nie dlatego, że to ustanowi parlament, tylko dlatego, że jesteśmy ludźmi. Drugi. Następnie wszystkim żywym stworzeniom wspólny jest popęd do kojarzenia się w celu wydawania potomstwa i wspólna pewna troskliwość o to potomstwo. A więc druga, drugie pragnienie naturalne to jest pragnienie przekazywania życia dalej poprzez nowe potomstwo. I znowu tutaj musimy użyć rozumu. Użyć rozumu w ten sposób, aby właśnie ocenić, jak, jak przekazywanie potomstwa będzie dla człowieka i tego, który przekazuje życie, ale również dla tego, który przyjdzie na świat, jaka forma będzie najlepsza. I tu wiemy, że formą odpowiedzialną, najlepszą, taką, która obejmuje pełny rozwój, wychowanie człowieka, to jest małżeństwo monogamiczne, nierozerwalne. To jest ta forma ludzka, najbardziej optymalna przekazywania życia, która opiera się właśnie na prawie naturalnym. I trzecie. Atoli szczególnie właściwe jest człowiekowi szukanie i dociekanie prawdy. Jako naturalne pragnienie, swoiste już tylko dla człowieka, to szukanie prawdy. Dlaczego? Dlatego, że właśnie w świetle prawdy i poprzez prawdę, czyli poznanie tego, jaka jest rzeczywistość, czy dobro, do którego dążę, jest autentycznym dobrem, a zło autentycznym złem, poprzez takie rozpoznanie rzeczywistości, jaka wokół nas się znajduje, dopiero my możemy w pełni rozwijać się już jako ludzie w naszym życiu osobowym, bo prawda leży u podstaw życia nie tylko naukowego, teoretycznego, ale również u podstaw życia moralnego, politycznego, artystycznego, czy również religijnego. I to prawo do prawdy przysługuje każdemu człowiekowi, bo, bo każdy człowiek może się rozwinąć jako człowiek właśnie dzięki prawdzie. To jest prawo naturalne. My to prawo zawdzięczamy naszej naturze, a nie ustanowieniom polityków. I stąd wszystkie postanowienia, wszystkie prawa stanowione właśnie przez ludzi, one muszą respektować i prawo do życia, i prawo do normalnej rodziny, i również prawo do prawdy.